Hej, gram sobie w Granny. W Granny 3. Zobaczymy, jak będzie się grało. Ze samym dziadkiem. Zabieram dziadowi shotguna. Skip intro. Jak pójdzie spać, to mu zabieram. Zabieram wszystkie naboje skąd i będę go tylko napierdalał. Mam taki plan na odcinek, żeby zabrać dziadkowi shotguna i go co chwilę zabijać.
No nie, no kurde. Następnym razem się ukryję. Dobra, YouTube'a oglądam, widzowie. Oglądałem przeróbkę Harry'ego Pottera.
Możesz nie mlaskać jak świnia. Ja pierdolę, co za wieprz. A Jessica, jak tam twoje problemy z tasiemcem?
To dla mnie wstydliwy temat, nie chcę o tym opowiadać.
Mów kurwa albo wypierdalaj.
No dobra, tak w skrócie to wysrałam go.
O kurwa, zaraz się zżygam. Dobrze, że ci dupy przy tym nie rozerwało. A czy bardzo piekło?
Na szczęście jestem przyzwyczajona, bo Harry zawsze jak jest pijany, to wkłada mi różdżkę do dupy.
Tutaj jest jakieś zejście w dół, a my wchodzimy tędy. To wygląda jak torturownia z zamku, co nie?
No trochę. No nie widziałem, szczerze mówiąc.
Wiesz? To nie była kropla, tylko coś tak spadło. Ej, what's up, witam serdecznie w kolejnym odcinku, a raczej vlogu. Dzisiaj jedziemy do domu Żyda. Maciek zaproponował, ponieważ ja stwierdziłem, jest trochę czasu, zbliża się wieczór, będzie zaraz ciemno, jedźmy gdzieś, zróbmy coś fajnego. Maciek zaproponował dom Żyda, który jest mega daleko stąd, ponieważ jest to praktycznie 50 kilometrów. Więc zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba na tym kanale na samym początku, a my idziemy zobaczyć to zamczysko, czy czymkolwiek to jest. I wbijajcie tutaj na Instagrama, ponieważ na Instagramie dzisiaj poprosiłem was, abyście napisali historię związaną z tym miejscem i dodam to do odcinka.
Komanda. To
Dojeżdżamy do miejsca, zobaczcie, jak to wygląda.
A gdzie to jest?
Czy to jest baza jakaś wojskowa? Na końcu tej drogi. Zobaczcie tam, czy to jest baza wojskowa, czy co to jest? Patrz po lewej na płot w ogóle.
To jest jakieś więzienie. Cholera.
Co jest?
Lotnisko.
Ej, mamy w ogóle taką furę, która wygląda, jakbyśmy mieli tutaj przyjechać normalnie w jakiś tam
Z kamerką. Impostorzy są najlepsi, to jest chyba oczywiste. Jak wyrzucam śmieci, to nie chodzi mi o liście. Skanuję se karty, w rękawie mam asa. Wpisuję piny, a nie płacę w kasach. Na pierwszy ogień to leci tu ziomo. Co chwilę wcześniej zajmuje mi kolor. Mam zioma co kłamie, lecz spośród 10 nie jestem go w stanie odnaleźć. Mam zioma co kłamie, mam zioma co kłamie, mam zioma co kłamie. Mam zioma co kłamie, lecz spośród 10 nie jestem go w stanie odnaleźć. Mam zioma co kłamie, mam zioma co kłamie, mam zioma co kłamie. Leję paliwo i pobieram dane, jak wbijam do meda, to testuję skaner. Jestem niewinny, ja jestem niewinny. Mogłem cię zabić, no przecież widziałeś. Serwer wyjebany, to region zmieniamy, wszystko ustalamy set, check, check, check. Wyjmuję gnata i z bronią se latam, klik, klik, back, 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 back. Kapelusz na głowę, garnitur założę. Jak kłamstwo jest grane, no to na 100%. Jeden zły kroczek i lądujesz w grobie. Lepiej nie ufaj tu samemu sobie. Trochę to beka się wkręca hołota, jak mówię, że zabił tu na moich oczach. Zawodowany nie zostaje z niczym. Tutaj wygrywa, kto najgłośniej krzyczy! Mam zioma co kłamie, lecz spośród 10 nie jestem go w stanie odnaleźć. Mam zioma co kłamie, mam zioma co kłamie, mam zioma co kłamie. Mam zioma co kłamie, lecz spośród 10 nie jestem go w stanie odnaleźć. Mam zioma co kłamie, mam zioma co kłamie, mam zioma co kłamie. Mam zioma co kłamie, lecz spośród 10 nie jestem go w stanie odnaleźć. Mam zioma co kłamie, mam zioma co kłamie, mam zioma co kłamie. Mam zioma co kłamie, lecz spośród 10 nie jestem go w stanie odnaleźć. Mam zioma co kłamie, mam zioma co kłamie, mam zioma co kłamie.
A on ale to Kaczyński. No nie no, kurwa. Kaczyński.
Kto umrze, to umrze i trudno.
Otwarta moja chyba.
Nadmieniłeś, że byłeś cały czas cyjanem. Zakładam, że teraz również.
Prawda, robiliśmy co nieco.
Cyjan nie żyje.
Jak mogłeś?
Ale ty o tym wiesz. Tak? I?
Zabiłeś go?
Nie, nie. Może właśnie tego chciał. Ale podtrzymuję odpowiedź.
Dobra, nie wiem, czy jest geniuszem, czy idiotą.
Zobaczmy, co potrafi te cacko. Oj, ojej! Niefortunne spotkanie.
It's big brain time.
To zielony! Widziałem, jak znęcał się nad tą ofiarą.
Nie, on kłamie!
Mark, to samo mówiłeś o tej dwójce, którą wywaliliśmy.
No tak, ale tym razem mam pewność, że to on. Sam widziałem.
Jak możecie tego nie widzieć? To jakaś paranoja!
Zamilcz! Myślałem, że cię znam.
Nie, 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 nie! Założę się, że duch Cyjana wykrzykuje teraz imię
Dobra, nie mam żadnych
A myślałem,
zabójcy!
wątpliwości.
że jesteś spoko.
Uwierzcie mi, nie zrobiłem tego!
Do piachu z nim.
Nie martw się, różowy, nic ci już nie zrobi ten goblin.
Błagam, czekajcie!
O, Mark, jak to nie on, to będzie na ciebie.
Patrzcie tylko, jak zaciera ręce!
Czy ty, Mark?
To nie tutaj mamy. To nie
Limbo to taka gra trochę w klimatach horroru, gdzie wszystko jest ciemne i widać tylko cienie, a gracze zaczęli robić parodię tej gry na YouTubie, co by było, gdyby główna postać miała latarkę. Ale dobrze, wróćmy do tematu. Depresyjna atmosfera i strach otaczają cię ze wszystkich stron. Od razu powiem wam, że ta teoria bazuje na opisie gry. Teoria jest taka, że chłopiec idzie uratować swoją siostrę, która znajduje się w Limbo, jak sama nazwa gry mówi. I to, co jest najlepsze, to to, że Limbo jest światem, gdzie dusze są uwięzione, ponieważ brat i siostra umarli. Znajdują się w świecie Limbo, a ich dusze nie mogą się stamtąd wydostać, czyli nie mogą dostać się do nieba. Brat i siostra umarli, ponieważ spadli z domku na drzewie i można było to wywnioskować z samego początku gry. Na końcu dusze brata i siostry
Siemano widzowie, tutaj Peter i dziś porozmawiamy o genezie powstania Miry i wyprawie na Polus za pośrednictwem statku z mapy The Skeld. Czyli w skrócie postaram się wyjaśnić, do czego doszło w świecie Among Us, że wygląda on tak, jak wygląda w tym momencie. Zacznijmy więc od początku. Jedna z teorii mówi nam, że Mira była planetą, którą zamieszkiwali ówcześni crewmateci, a dawniej możliwe, że ludzie. Jednakże później z powodu wysokiego zanieczyszczenia społeczność planety została zmuszona do wybudowania większej bazy powyżej linii chmur. Naturalnie po pojawieniu się takich zanieczyszczeń crewmateci byli zmuszeni do noszenia skafandrów, które widzimy w grze.
No i teraz pojawia się pewna kwestia sporna. Otóż nie wszyscy pewnie wiedzą, ale crewmate ma 1 metr wzrostu i waży 42 kg. Skąd to wiemy? Otóż wiemy to dzięki skanom w Medbayu. Wychodzi na to, że BMI crewmate'a wynosi 36,7, co równa się drugiej klasie otyłości wśród ludzi. A więc skoro byli to ludzie, to czemu są tak niscy i otyli? Niektórzy gracze są przekonani, że stało się to za pośrednictwem ewolucji po podróżach na inne planety. Bo wiadomo, mniejsza grawitacja, inne czynniki zewnętrzne itp. Jednakże taki proces zajmuje tysiące, jak nie